Cześć kochani! Dzisiaj pokażę Wam zamówienie z katalogu styczniowego Avon oraz taki malutki haul zakupowy z Action i Rossmann. Jesteście ciekawi, co kupiłam? Zapraszam do oglądania. Może zacznę sobie najpierw od Avonu, bo głównie to mnie ciekawi. Tutaj jest pierwsza właśnie rzecz, która jest nowością i jest to taki żel Watermint. Ma być o zapachu mięty wodnej i ogórka. Nowy żel pod prysznic. Zobaczymy, jak pachnie. Z tej serii jest już płyn do kąpieli. Hmm. Faktycznie czuć ogórkiem i miętą, bardzo taki odświeżający zapach. Jak pamiętacie, kiedyś była seria mm, z ogórkiem w Avonie, to taki podobny zapach. No dobrze. I to są właściwie już same próbki. Dwie próbeczki nowego serum z kwasem hialuronowym trzy i pół procent. Uwielbiam to z trzy pół, z półtora procent kwasu i sprawdza mi się bardzo dobrze. Zobaczę, jak będzie się sprawdzać to. Yy, może wyjmę sobie od razu katalog. Mamy If Become na okładce i Focus. I również mamy, to jest nowy zapach. Zaraz go przetestujemy. I tutaj mam próbki. Wchodzi osiem nowych kolorów. Natomiast ja dostałam siedem, bo odcień cappuccino był po prostu niedostępny i zaraz je otworzę i Wam pokażę. Ok, otworzyłam sobie i tutaj chyba są cztery szminki matowe i cztery takie kremowe. Takie ale lśniące perłowe. Tak się prezentują i zaraz po kolei będziemy patrzeć. Zacznę od takiego najciemniejszego Plum Kiss. Wow, i już widzę, że to będzie mój kolor. Nie wiem, czy to widać w kamerze, że to jest naprawdę taka śliwka piękna, jak śliwka węgierka. Ja bardzo lubię taki kolor i niestety aparat mi się troszeczkę już psuje, bo starło mi się szkło i lampa oświetla, więc może tego nie być dobrze widać. Kolejny kolor to jest Rose Mauve i to jest taki brudny róż. Bardzo ładny. Kolejny kolor to jest Continuous Cocoa. Wow. Piękny brąz. Aczkolwiek mam wrażenie, że ma trochę zielon-, bardziej zieloną pigmentację, ale może mi się zdawać.
Taki trochę jak umbra palona, wiecie. Jak ktoś rysuje, maluje, to pewnie wie, o co chodzi. Następny kolor to jest Cozy Mauve. I to jest właśnie ten kremowy, taki perłowy odcień, widzicie? Te perłowe odcienie po prostu się błyszczą. A cappuccino to był właśnie ten odcień perłowy taki. Majestic Purple. Kolejny fioletowy kolor. Ja uwielbiam fiolety. Też przepiękny. Kolejny Wineberry. Wineberry, ok. Hmm. Wygląda tak. Taki brudny róż z domieszką czerwieni. Mhm. Też bardzo ładny kolor. Ogólnie to wszystkie mi się podobają te kolory. I ostatni to jest Boom Boom Róż. I to mi trochę przypomina Red Supreme, tylko w jaśniejszej wersji. Bo to też jest taka wiśnia, tylko właśnie jaśniejsza, widzicie? Piękny odcień. Ok, i ostatnią rzeczą, jaką tutaj mamy, jest próbeczka Eve Become. I mamy tutaj ekskluzywny akord gardenii z innowacyjną molekułą <clears throat> piżmową, dzięki której nuta gardenii jaśminowatej rozwija się razem z tobą od radosnej do zmysłowej, zapewniając inne, coraz piękniejsze doświadczenie zapachowe z każdym razem, gdy ją poczujesz. Czyli co, za każdym razem, kiedy sobie psiknę te perfumy, będę miała inny zapach? Czy po prostu za każdym razem, kiedy ją powącham po użyciu, to będzie inny zapach? Zaraz zobaczymy. Ogólnie perfumy Eve wydaje mi się, że są dosyć mocne, trwałe bardzo, intensywne, więc zaraz będę miała na całych rękach po prostu zapach. Psiknę sobie troszeczkę, psiknę. Nie psiknę sobie, bo nie ma atomizera. Po prostu sobie troszeczkę użyję na rękę. Hmm. Bardzo ładny zapach kwiatowy. Mm, dosyć intensywny, ale nie jest duszący. Też mogę bardzo, mm, bardzo, bardzo ładnie uważam, że pachnie. Mogę go bardzo chyba polecić już od pierwszego po prostu powąchania, bo ten zapach jest taki właśnie kobiecy. Mm. Czuję kwiaty, ale czuję, wiecie co? Czuję taką słodycz. Ten zapach już się zmienia po kilku sekundach. Co tutaj mamy? Gardenia z molekułą piżmową. Czy to jest to piżmo? Słuchajcie, w katalogu ten zapach jest opisany tak samo, więc ja tutaj nic nie powiem na nuty zapachowe, natomiast widzę, że jest kwiatowy, owocowy.
Teraz czuję jakby trochę owocki. Jakieś takie słodkie. I możecie zamówić sobie wodę perfumowaną półtora mililitra próbkę. Możecie od razu zamówić perfumetkę albo po prostu poprosić konsultantkę o zamówienie takiej e, próbki, bądź jest też pięciopak, bo teraz próbki są sprzedawane w pięciopaku. Także polecam. Z Action mam y, dwa opakowania słuchawek, jedne białe, drugie czarne. Miałam już takie, nie ma tych moich ulubieńców za trzy dziewięćdziesiąt pięć, te kosztowały cztery dziewięćdziesiąt pięć i mają, mm, jakby to ładnie określić, takie troszkę dziwne brzmienie, bo ten dźwięk nie ma basu, ale wydaje mi się, że jest troszeczkę stłumiony. Przynajmniej tak miałam z tymi, z takimi słuchawkami czarnymi. Gdzie się zgubiłam, nie mam pojęcia gdzie. Moje bezprzewodowe słuchawki zaczynają się psuć, bo upuściłam na jezdnię słuchaweczkę i po prostu nie ładuję baterii, więc stwierdziłam, że kupię takie. A mój tata się skusił właśnie na, przebo- na przewodowe w Action, zapłacił trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Od razu Wam pokażę, że myłam ręce i te szminki, no, są dosyć trwałe, powiedziałabym, na szorowanie wodą. Więc bardzo chętnie zobaczę, jak się trzymają na ustach, na przykład przy jedzeniu. I ostatnimi rzeczami to są właśnie produkty z Rossmanna. Tutaj mam ich kilka. Wybrałam głównie z polecenia yy, użytkowniczki Instagrama, którą podlinkuję Wam w opisie. I tutaj mam dwa balsamy do ust. Pierwszy to jest Isana Intensive. Jest to pomadka ochronna do ust wegańska. Tutaj, jeżeli by kogoś interesowało, macie skład. I zaraz zobaczymy. W ogóle podoba mi się, że te opakowania są takie ekologiczne z papieru. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Taka klasyczna pomadka. Hmm. Skojarzyło mi się, nie wiem czemu, z zapachem masła. Hmm. Tutaj w składzie jest na pierwszym miejscu Castor Seed Oil. Mhm. Mamy, mamy olejki na pierwszym miejscu. Nałożę sobie trochę na usta. Przyjemna w odczuciu, aczkolwiek mam wrażenie, że taka trochę wazelinowata. Chociaż tutaj nie ma na początku żadnych, mm, żadnych takich właśnie substancji, więc nie wiem, skąd to się wzięło takie uczucie, ale okej, będę jeszcze testować. Kolejną pomadką ochronną do ust jest Isana I Love You Dearly. I tutaj nie ma oznaczenia, że jest wegańska, ale bardzo mi się podoba to opakowanie, jest naprawdę piękne. I też sobie otwieram. No przyznam, że całkiem solidne to opakowanie jak na papier.
Pachnie cudownie kokosem. Nie tak intensywnie jak ta y, pomadka z Avonu, którą mam. Tak się prezentuje. Jest taka lekko, lekko różowa, perłowa. I też nałożę sobie trochę ją na dolną wargę. I ta już jest lżejsza i bardziej taka... I czuć po prostu ten kokos. A, jeszcze Wam skład pokażę. I też właśnie widać, że są olejki. Także spoko. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. I to jest właśnie taki cruelty free zamiennik tego produktu z Avonu Color Trend, ponieważ stwierdziłam, że dopóki nie ma oficjalnie Avon odznaki cruelty free, wprawdzie mówią, że nie testują na zwierzętach, troszeczkę ograniczyłam kupno tych produktów, ale właśnie chcę mieć takie sto procent cruelty free i bardzo lubię ten balsam i właśnie stwierdziłam, że coś wypróbuję na usta, bo po prostu moje usta są tak s-, s-, po prostu spierzchnięte, że po prostu nawet ta pomadka z Avonu mi nie pomaga. Rozgadałam się trochę. Kolejną rzeczą jest odżywka Isana z magnolią i lotosem. Była polecana przez osobę, która opisała tą odżywkę, że to jest dobra odżywka P E H, kiedy jej włosy nie wiedzą, czego chcą. Zobaczymy, jak pachnie. Bardzo ładnie. Przyjemnie, tak jak odżywka, wiecie, do włosów, jak niektóre szampony, chociażby te z Timotei mają taki ładny właśnie zapach. Yy, także będę testować. Ona ma trzysta mililitrów i była teraz w promocji za bodajże pięć dziewiętnaście. Yy, następną rzeczą, jaką tutaj mam, jest lakier Rival Loves Me i zobaczcie, te lakiery są wegańskie, także wspaniale i są oczywiście cruelty free. Yy, to jest lakier czarny, mój ten z Avonu się właśnie skończył, znalazłam zamiennik i zauważyłam, że też jest bardzo tania cena, bo zapłaciłam cztery z kawałkiem w promocji. Także ceny Wam po prostu podlinkuję w opisie albo w edycji filmu gdzieś się będzie wyświetlać, jeszcze nie wiem. Kupiłam także taką maszynkę z Isany z obrotową główką. Jednorazówka i system trzech ostrzy, ale wiem z doświadczenia, że niektóre jednorazówki posta-, potrafią wystarczyć na miesiąc. Także też jest to produkt wegański, co mnie bardzo cieszy oczywiście. Będę testowała. I ostatnią rzeczą jest taka buteleczka, yy, z taką pompką do psikania właśnie. Aczkolwiek nie jestem pewna, czy nie wleję sobie tutaj na przykład serum, ale może lepiej nie. Będę po prostu psikać wodą, czy jakimś hydrolatem na przykład twarz, czy może sobie wleję tonik, czy na przykład będę psikać wodą kartki, jak będę malować. Na pewno się przyda.
Kochani, w tym filmiku to wszystko. Jeżeli Wam się podobało, standardowo zostawiajcie łapkę w górę. Recenzję tych produktów powinnam Wam zostawić na moich social mediach, na moim kanale YouTube oraz kontach, które Wam podlinkuję w opisie. I jeżeli oczywiście nie chcecie pominąć innych tego typu filmików, właśnie denka, recenzji produktów i takich właśnie kosmetycznych różności, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa!